Pracuję sobie przy kompie i tak wygląda moja rzeczywistość. Laktator Philips Avent to jest mój najlepszy przyjaciel ostatnio. Bez niego ja nie wiem, co bym zrobiła, bo mamy problem z... Może go wyłączę na chwilę. Mamy problem z laktacją, słuchajcie. Ja wieczorem nie mam pokarmu. Nie wiem dlaczego, cały czas młoda jest przy piersi, tego pokarmu powinno być więcej, a go nie ma. Także jeżeli macie jakieś sprawdzone sposoby na większą ilość mleka, to piszcie mi w komentarzach, bo musieliśmy niestety wprowadzić wieczorem i w nocy dokarmianie, czego bardzo nie chciałam robić, no ale bez tego się nie obyło. Oliwka wieczorem jest bardzo niespokojna, nie umie zasnąć, bo jest głodna, więc bez mleka modyfikowanego się nie obeszło. Mamy to samo mleko, które Alan pił, jak był malutki. Chcemy jeszcze spróbować mleka jakiegoś organicznego albo koziego, bo widzę, że trochę jej ciężko na brzuszku po tym mleku. No wiadomo, ono jest bardziej kaloryczne i pewnie ciężej strawne niż mleko matki, ale widzę, że coś brzuszek ją zaczyna boleć po tym mleczku, a ono i tak już jest jednym z takich, powiedziałabym, najlżejszych mlek dostępnych na rynku. Ale tak, laktator to jest ratunek. Bez niego pewnie ta laktacja cała by wyhamowała i byłoby tak jak za pierwszym razem, do czego nie chcę tym razem dopuścić, więc w ciągu dnia karmię ją jak najwięcej się da, odciągam jak najwięcej się da i zawsze wieczorem przychodzi ten moment, że tego pokarmu jest po prostu mało i widzę to po niej, jak jest niespokojna, i widzę to po laktatorze, ile mi odciąga, nie? Więc no, myślałam, że jest super, a jednak te problemy się zaczęły pojawiać po tym trzecim tygodniu i nie wiem, o co chodzi. Także walczę dalej. Dobra, wracam do odciągania i muszę ogarnąć parę firmowych rzeczy, bo jestem tak do tyłu, słuchajcie, z robotą przez to wszystko. Jeszcze teraz wyszła nam kolejna rzecz związana z remontem domu, która była totalnie nieplanowana. Po prostu wszystko naraz, wszystko naraz. Ja nie chcę Wam się tutaj żalić, ja chcę po prostu pokazać Wam, jak wygląda życie. No jest jazda bez trzymanki, to się już tak ciągnie od dłuższego czasu. Co chwila nas coś zaskakuje, więc no powiem szczerze, stwardł mi tyłek przez ostatnie miesiące. No ale co nas nie zabije, to nas wzmocni. Tego się trzymajmy. Mówiłam Wam, że za parę dni jedziemy na wesele i nie mam jeszcze nic do ubrania.
Nie mam pojęcia, jak się ubrać, ale na szczęście udało mi się wyskoczyć na paznokcie. Kuba został z malutką pierwszy raz sam i <laughs> mówił, że nie potrafił jej uspokoić. Przyszłam i oczywiście od razu ją uspokoiłam, więc tak się śmiejemy, że Alan był bardziej jego dzieckiem, bo to u niego się szybciej uspokajał, a Oliwia jest bardziej moja i to ja jestem jej potrzebna dla takiego poczucia bezpieczeństwa i to widać od razu, że Alan jest tatusiowy, a ona mamusiowa. Dobrze, że udało mi się wyskoczyć na paznokcie, bo już wyglądały po prostu jak 7 nieszczęść, a gdybym miała je robić sama, to straciłabym tyle czasu i energii i nerwów, że wolę wyskoczyć na te 2 godziny, niż świrować potem i wkurzać się w domu. Także paznokcie są zrobione, trzeba się jeszcze ubrać. Dobra, mamy 10 minut odciągania z jednej piersi i uzbierało mi się tutaj około 40 ml, więc z drugiej powinno być tyle samo, ale słuchajcie, po takim czasie regularnego odciągania i regularnego karmienia ja powinnam mieć i tak tego pokarmu w ciągu dnia więcej. A tak jak mówię, w nocy jest jeszcze gorzej, więc no kurczę, nie wiem co brać, żeby to bardziej rozbudzić. Już odciągam tyle razy i dalej jest tyle samo. To po prostu nie rośnie. Dajcie mi znać, jak było u Was i czy macie na to jakieś sposoby, bo już nie wiem, co robić. Jeszcze pokażę Wam patent z TikToka na czystą łyżeczkę. Wycina się połowę sreberka, robi się w nim dziurkę i tutaj możecie odłożyć sobie tą łyżeczkę i wtedy ona nie pływa Wam w mleku, bo kiedy odkładacie ją do mleka, to ona zawsze się zakopie i zawsze jest brudna i taka klejąca, więc to jest patent z TikToka, który mi się świetnie sprawdza, jak zresztą większość, które wprowadziłam do <laughs> domu, więc jeżeli macie jakieś też patenty z TikToka, które Wam się sprawdzają, to dajcie mi znać. Ten jest super. I kiedyś nie było można tego robić, bo to opakowanie było takie tekturowe, ale teraz właśnie przy tych takich puszkach świetnie się to sprawdza. Także polecanko.
I co to jest?
Jeszcze jedna taka ciekawostka. Zamówiłam na wesele malutkiej słuchawki ochronne marki Mozos, bo te wydawały mi się być najmniejsze. Ona ma bardzo mały obwód główki, więc nie wiem, czy nawet te nie będą za szerokie. Zobaczymy, jak dojdą. Ale to są takie słuchawki ochronne, kiedy wybieracie się z dzidziusiem gdzieś, gdzie jest głośno. Więc dla bezpieczeństwa jej słuchu zdecydowaliśmy się na coś takiego i zobaczymy, jak to będzie działać. Jeżeli będzie fajnie działać i fajnie pasować, to Wam o tym powiem. Chociaż obawiam się, że nie będą się trzymać albo ona nie będzie w nich chciała być, ale to się wszystko okaże w dniu wesela. Zobaczcie, kupiłam malutkiej tulika.
Czyli zapinany otulacz. I to ponoć ma uspokajać dziecko. Niestety moje dziecko jest w małym procencie dzieci na świecie, które nie potrafią znieść tego otulacza. I nie ma spokoju. Rączki muszą być na zewnątrz, nie? Tulik nie zdał egzaminu, niestety. Może ktoś chce odkupić? <laughs>
A few minutes later.
Tuliku w ogóle nie chciała spać, natomiast ubraliśmy ją na dwór i od razu zasnęła i uwielbia być w tym misiu. Więc miś z H&M-u, taki kombinezon misiaty, sprawdza się do spania świetnie. Mam przygotowany nożyk, bo razem z Wami otworzę moją nową, piękną torebkę marki Daag. Jest to polska marka, która szyje przepiękne skórzane torebki, więc zaraz pokażę Wam dokładnie, co jest w środku. A, i jeszcze jedna rzecz przy okazji a propos patentów z TikToka. Okazało się, ostatnio trafiłam na filmik i żałuję, że nie wiedziałam tego wcześniej, że każdy nożyk z tyłu na tej dupce ma taki specjalny odcinacz tych nożyków, kiedy Wam się zużyje. Czekajcie, bo to muszę tutaj jakoś wyciągnąć. O! Zawsze jest problem z odcinaniem tych nożyków, bo one się lubią łamać nie pod tym kątem, pod którym powinny. I tutaj każdy nożyk ma coś takiego, gdzie się wkłada ostrze i po prostu się je odrywa. I nie wiedziałam tego, więc jeżeli jeszcze nie wiecie o tym patencie, to każdy nożyk powinien mieć taką dupeczkę, która ułatwia Wam odcinanie tych zużytych części nożyków. Także TikToka można nie lubić, ale pod kątem domowych patentów, które wyświetlają się w proponowanych, to jest po prostu mistrzostwo świata. Dobra, nie przedłużając, przechodzimy do otwierania paczki. Uuu, zobaczcie, jaka piękna. Już widzę na pierwszy rzut oka, że jest przepięknie wykonana. Zdecydowałam się na model Blair w czarnej skórze kroko. To jest skóra, która jest tłoczona na krokodyla. Bardzo lubię taki motyw u siebie. I to jest torebka, która przyda mi się do noszenia na co dzień pod kątem, wiecie, takich typowych rzeczy, które muszę mieć cały czas przy sobie, czyli aparat do vlogowania, bo ostatnio się z nim nie rozstaję, pampers, chusteczki nawilżane i takie, wiecie, jakieś śpioszki na zmianę i tak dalej, i tak dalej, bo kiedy nie mamy przy sobie wózka, gdzie to wożę, to muszę mieć to po prostu cały czas pod ręką, a nie lubię dużych torebek i ta ma taki idealny format i grubość, która sprawi, że będę miała wszystko pod ręką. Tutaj mam do niej taki szeroki pasek, który jest krótszy od tradycyjnego, co sprawi, że będzie miała taki bardziej miejski charakter. I tutaj w środku mamy dwie większe, otwarte przegródki, jedną w środku na zamek i taką malutką na jakieś mniejsze, ważniejsze rzeczy. Jeszcze nie zauważyłam, że z tyłu jest też jeden zamek, ale jak tak patrzę sobie na detale, to jest to naprawdę przepięknie wykonane. I miałam już drogie torebki. Miałam i Sabrinę Pilewicz, i mam torebkę Yves Saint Laurent, ale jakość Daag nie odbiega w ogóle. W ogóle, a ceny są o wiele, o wiele bardziej korzystne. Także jeżeli szukacie torebek, to naprawdę warto się zainteresować tą marką. Willuś uwielbia się czesać i wystarczy, że go zawołam i on jest pierwszy do czesania. Zaraz Thierry zauważy i przyjdzie też. Zazdrosny. O! Już idzie. Tylko nie przesuwaj mi może tego aparatu, dobra? Tieruś? Tieruś, siedzisz w kadrze, wiesz? O, rubaki moje. Dobra, i kiedyś Wam już o tym mówiłam, że mam do czesania kotów taki grzebień, który się nazywa, kurczę, on się nazywa, nie wiem jak on się nazywa, sprawdzę Wam to, William. Sprawdzę Wam to dokładnie, ale to jest grzebień, który ma tutaj w sobie ząbki zakończone nożami. I kiedy macie koty, które mają tendencję do kołtunienia się, to to jest must have. Ja nie czeszę niczym innym kotów i dzięki temu nie mają kołtunów, bo nawet kiedy coś tam się robi, to William, Jezu, to od razu te noże to tak jakby przecinają i wyrywają bez takiego mocnego ciągnięcia, więc to jest must have do takich futrzoków jak na przykład ragdole. Dla Maine Coona nie miałam takiego urządzenia i pamiętam, że Chili była cały czas skołtuniona. Ja ją musiałam czesać i obcinać jej te kołtuny za pomocą takiej maszynki dla zwierząt. A tutaj nigdy nie musiałam używać maszynki, bo to daje radę. Także polecanko. Kurczę, nie wiem jak to dokładnie się nazywa. Podlinkuję Wam to na dole w opisie, bo bez tego no byłoby ciężko przy tych futrzakach moich.
Dobra, muszę je czesać na zmianę, bo jeden i drugi chce. I tam, gdzie robi się kołtun, tak trochę pociągnie, ale to nie jest nic, co ich boli i uciekają, więc naprawdę jest to super. No i zawsze się śmieję, że zawsze po czesaniu mam nowego kota, bo tego jest tyle, że szok.
Kawa.
To jest kawa? Z pianką?
Pianką dużo.
A to są malinki, szaszłyki z malinek?
Tak, urywałem z krzaczka.
Świeże skrzeczka urwane? Ja cię, super.
Tak.
Pierwsze karmienie w przymierzalni. Zaliczone. Doceniam teraz wielkie przymierzalnie w Zarze. Kuba przymierza spodnie, a my się karmimy. Wykorzystuję ten moment, także przymierzalnie w centrum handlowym to jest dobry pomysł. <laughs> Malutka najedzona zasnęła, a ja chciałabym powiedzieć Wam, że dopiero testujemy ten wózek. To są nasze pierwsze zakupy z nim i słuchajcie, ten koszyk na dole to jest mistrzostwo świata. Tutaj tyle wejdzie. I jeszcze jest mnóstwo miejsca, że pod tym kątem ten wózek to jest najlepsze rozwiązanie naprawdę.